Nazywam się Wiesław Kozłowski i chciałem zaprosić do trzeciej części w ramach lekcji Głagolicy. Odcinek zatytułowany Czy udało mi się otworzyć e, prawdziwą wersję Głagolicy i dlaczego to było tak ważne. Chodzi o pierwotną wersję Głagolicy. Jak tłumaczyłem właśnie w pierwszej, e, w pierwszych lekcjach, e, to właśnie, że masoneria celowo nam ukryła Głagolicę. W Polsce w ogóle prawie praktycznie nie ma materiałów na temat Głagolicy, a na całym świecie jest po prostu wiele azbuk, ale one są różne. Różnią się kształtami bukw, różnią się rodzajami bukw, czyli że, że na przykład są jakieś litery ni, nga, jakieś dodatkowe, które po prostu... Znaczy chodzi o, o to, że próbowałem y, najbardziej powtarzalne, czyli po prostu y, też pojawiały się y, bukwy, które powstały na pewno później niż pierwotna wersja. No i tak jak mówię, przede wszystkim był pozmieniany y, kształt, y, zmieniona kolejność tych bukw i zmienione wartości liczbowe. No, y, tak samo, tak samo do tego też trzeba dodać, że różna wiedza była na przykład na temat danej bukwy. Więc to trzeba było wszystko ułożyć w, strzał, w całość i poczułem właśnie w dwa tysiące osiemnastym roku, po sześciu latach uczenia się Głagolicy, że po prostu no, trzeba otworzyć pierwotną wersję. Z przekazów przodków wiedziałem właśnie, że będzie w dwa tysiące dwudziestym drugim zaczyna się nowa era yy, wiosnę, w przesilenie wiosenne i że powinna być właśnie Głagolica do tego momentu skompletowana i te kody po prostu powinny być w pewnych miejscach mocy uruchomione, czyli trzeba je po prostu w dane miejsce było zanieść i po prostu tak jakby <clears throat> odkodowało to po prostu pewne rzeczy, bo głagolica, obrazy głagolicy przetwarzają się w dźwięk i są to też po prostu kody.
Kody do naszych pól, ciała, umysłu, duszy i sumienia, a także kody do rzeczywistości, czyli po prostu tak jakby pokazują tą prawdziwą rzeczywistość. Po katastrofie tysiąc osiemset trzynastym masoneria po prostu tak dała tutaj taką nakładkę, że nie widzimy tej prawdziwej rzeczywistości, zmienili historię, naukę, sfałszowali wszystko, nawet naszą kulturę. No i właśnie ukryli pismo Głagolica, które też jest właśnie, można posiąść wiedzę właśnie z puli informacyjnych, odkodować programy te matrixowe nasze i po prostu też wyleczyć się właśnie. I chodzi o to, że obrazy, obrazy zamieniają się w dźwięk nieodpowiedni dla negatywnych energii. Czyli po prostu może dojść do tak zwanych egzorcyzmów. Dlatego masoneria się obawiała właśnie yy, i szczególnie Polaków, no bo większość Polaków jest po prostu o czystych sercach. Yy, mamy to w genach, yy, pomoc innym właśnie widać nawet yy, w jakichś różnych, yy, właśnie na przykład yy, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dajemy po prostu pieniądze. Yy, no, nie chcę tutaj się wypowiadać na temat właśnie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, ale właśnie nawet jak nie mamy, to, to dzielimy się i w ogóle jesteśmy po prostu nieobojętni na krzywdę i też broniliśmy wielu, wiele razy w historii. I mamy tą empatię po prostu, dobro se-, dobre serce właśnie i umiemy się zjednoczyć. I na przykład przykład tej powodzi, że mimo że masoneria wydała y, miliony na, na, na po prostu y, wcześniej na, y, na to, y, żeby, y, żeby ulokować y, Ukraińców, y, a teraz brakło pieniędzy <laughs> i ludzie zbierali sami społeczeństwo, bo rząd już nie miał pieniędzy na, na powodzian. Więc po prostu, a, a, a mimo to pewno dalej y, będziemy pomagać innym, a nam nikt nie, nie, pomo- nie pomaga. I mimo, że widzimy, że to wszystko jest iluzją i to wszystko masoneria rządzi i podkręca nam cały czas śrubę, to dalej po prostu spokojnie no, śpimy po prostu. Tu nie chodzi o to, żeby były jakieś krwawe rewolucje, tylko żebyśmy właśnie zobaczyli tą prawdziwą rzeczywistość, zjednoczyli się i zaczęli właśnie y, wizualizować że, tą rzeczywistość prawdziwą, obrazować i po prostu, żeby, żeby zacząć myśleć o tym, co chcemy i uwierzyć właśnie w to, że mamy moc tworzenia, że to tylko ludzie z duszą mają moc tworzenia. I tak naprawdę wszystko musi się, żeby coś się urzeczywistniło, to, to musi najpierw zostać zwizualizowane, czy, czyli poparte emocją. No i właśnie głagolica do tego służy. Ja uważam, że udało się otworzyć prawdziwą głagolicę i tak naprawdę to było istotne, bo w przekazach w przodkach też było, że zaczyna się reset od dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego i to miał być reset dla negatywnych energii i myślę, że i tak by musiało tak być, ale właśnie to, że to, że udało się otworzyć głagolicę w przesilenie wiosenne dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to po prostu no dało pewnik, że, że po prostu myśmy tą erę wygrali i, i po prostu y, mogą nas straszyć różnymi rzeczami, że realizują plany, y, na przykład tak te przepowiednie Jackowskiego, y, jakieś, y, jakieś Ether T V, y, teraz po prostu y, mówi o planach masonerii, ale to po prostu już się nie urzeczywistni. I, i to po prostu i pomoże właśnie to jak y, głagolica. Więc y, właśnie po to jest głagolica, żebyśmy odblokowali w sobie te programy. Większość <clears throat> ludzi nie zdaje sobie sprawy z tego, że ma wolną wolę i nie zdaje sobie sprawy z mocy słowa, z mocy wizualizowania. Dlaczego nazywa się, na nas się mówi Słowianie, nie Sławianie, tylko Słowianie, od mocy słowa. Głagolica to jest mowa duszy, czyli od słowa głagol z prasłowiańskiego znaczy, znaczy mowa. Tłumaczyłem dokładne znaczenie, tłumaczenie w poprzednich lekcjach i po prostu nie zdajemy sobie sprawy, że tylko ludzie z duszą mogą sobie wizualizować, mogą wizualizować i urzeczywistniać to wszystko poparte emocją. A masoneria o tym wie i po prostu straszy nas, żebyśmy urzeczywistniali tego, co nie chcemy, czyli ich plany. A tak naprawdę teraz będą próbować nas straszyć różnymi rzeczami, ale uważam, że no nie dojdzie do planu zniszczenia całkowitego. Mogą się jakieś pojedyncze rzeczy No jeśli się nie obudzimy, to będą się jeszcze jakieś wizualizowały, bo my możemy to wszystko blokować. Bo chodzi o to, że od przesilenia jesiennego, czyli tak jak wypadło w tym roku dwudziestego drugiego września, a te, tak naprawdę od pierwszego nowiu, czyli chyba od drugiego września, od drugiego października, to wtedy to wszystko, co zwizualizujemy emocją, urzeczywistni się od nowego roku. Tyle, że od przesilenia wiosennego prawdziwego nowego roku dwa tysiące dwudziestego piątego. I powinniśmy wizualizować to, co pozytywne, czyli myśleć z emocją tego, co chcemy, a tego, co nie chcemy, po prostu bez, bez strachu odrzucać. A to, co po prostu już było wizualizowane na ten rok, to możemy blokować poprzez brak mojej zgody na plany masonerii, brak mojej zgody na y, złe jakieś rzeczy y, dla, dla ludzi.